Wszyscy zdajemy sobie chyba sprawę z tego, że prawidłowa dieta ma istotne znaczenie dla naszego zdrowia i samopoczucia. Większość ludzi jest również świadoma tego, że aby zachować dobre zdrowie, należy przede wszystkim unikać żywności przetworzonej. Jeżeli jednak któreś z Was nie jest do końca pewne, dlaczego tak się dzieje, warto byłoby spojrzeć do najnowszego numeru czasopisma medycznego British Medical Journal, które opublikowało dwa nowe badania, które dowodzą, że osoby unikające żywności przetworzonej nie tylko były mniej narażone na choroby serca i otyłość, ale nawet ich oczekiwana długość życia została wydłużona. Wszystko to dzięki prawidłowej diecie. Bardziej rygorystyczne badanie zostało przeprowadzone przez naukowców z Narodowego Instytutu Zdrowia w Stanach Zjednoczonych. Kevin Hall i jego zespół zaangażował do eksperymentu 20 zdrowych ochotników. 10 kobiet i 10 mężczyzn. Osoby te przez 28 dni mieszkały w klinice, gdzie otrzymywały specjalną dietę. Przez 14 dni uczestnicy spożywali produkty wysoko przetworzone, a przez kolejne 14 jedli wyłącznie żywność minimalnie przetworzoną. Podczas całego eksperymentu ochotnicy mogli jeść tyle, ile chcieli. Ostateczne wyniki wykazały, że podczas diety wysoko przetworzonej uczestnicy spożywali około 3000 kalorii dziennie w porównaniu do 2500 kalorii podczas diety minimalnie przetworzonej. Żywność przetworzona spowodowała wzrost masy ciała o około kilogram, natomiast gdy ochotnicy przeszli na dietę minimalnie przetworzoną, to podczas drugiej części eksperymentu stracili około 1 kg wagi. Naukowcy zauważyli również, że spożywając produkty wysoko przetworzone, uczestnicy eksperymentu przyjmowali kalorie o 50% szybciej. Prawdopodobnie wynika to z tego, że żywność przetworzona jest zwykle łatwiejsza do przeżucia i posiada wyższą gęstość energetyczną. Nasze jelita zwykle potrzebują około 20 minut, aby uwolnić hormony zmniejszające apetyt, które sygnalizują naszemu mózgowi uczucie sytości. Dlatego, gdy jemy szybciej, potrafimy przyjąć więcej kalorii. Nie należy przy tym zapominać, że pozostając przez długi czas na diecie wysoko przetworzonej, można bardzo łatwo doprowadzić do nadwagi, która z kolei zwiększa ryzyko chorób serca, cukrzycy i nadciśnienia oraz skraca oczekiwaną długość życia. Dlatego tak ważna jest prawidłowa dieta oparta o żywność minimalnie przetworzoną.